Pragniesz sukcesu. Wkurzasz się, że innym się udało, a ty masz ciągle pod górę. Robisz wszystko, męczysz się, tworzysz, pracujesz ponad 12 godzin na dobę i dalej gówno masz. Tak jakby ci wszyscy robili łaskę. Niby mówią, czy piszą, że jest okej. Twoje treści, twoja praca jest niby doceniana, niby lajkują, ale ta idiotka z TikToka ma więcej wyświetleń, obserwujących czy ciekawszych filmów. Jesteś już na granicy wytrzymałości, tykasz jak bomba i zaraz spłoniesz jak meteoryt lecący na ziemię. Co ona takiego robi, czego ja nie robię? Siedzi sobie pewnie przy laptopie, zrobi jakieś głupie filmiki, a ludzie to łykają jak barany. No właśnie, tu leży twój problem, że nie masz sukcesu. Przestań porównywać się do innych, po prostu rób swoje najlepiej jak potrafisz. Rób to tak, jakbyś wiedział, że od tego zależy twoje przeżycie w tym tygodniu. Przecież to jest twój temat, znasz się na tym, jesteś ekspertem. A może po prostu wyłuzuj majty i poczuj się jak ktoś, kto wie na ten swój temat więcej niż inni. Też tak miałam. Ciągle napotykałam opór i wkurzałam się, że mi nie idzie. Czas leciał, a moje marzenia się opóźniały. Teraz czuję, że jestem sobą, robię to, co lubię i mam gdzieś, że to się komuś nie podoba. Przecież jest mnóstwo ludzi, którzy uwierzyli w swój sukces i go zdobyli. Ty nie jesteś inny, też masz szansę na sukces, tylko musisz uwierzyć w swoje możliwości. Może czas to zmienić. Otworzyć się na inne możliwości. Zmienić swój stan posiadania poprzez swoje serce. Tak dobrze usłyszałeś. Serce. Zmień wibrację swojego serca, przyciągnij sukces i wreszcie zacznij być sobą. Obejrzyj mój darmowy webinar i zdecyduj, czy chcesz ten sukces, czy nie. To darmowe szkolenie znajdziesz na mojej stronie widocznej na filmie lub w bio. Zapraszam.